Gotowi. Chodź.
Dobra, chodź, uciekamy szybko.
Mm. Ech. Kurde, podwójna rzeka, kto na to wpadł?
Chyba... Nie wiem, jakiś debila.
Szybko.
Przepraszam. Co to jest?
Tak, w tą stronę, no. Ej, uważaj!
Wali mnie to cholera.
Ty debilu, chłopie, prawie bym musiał ten, no do szpitala cię wieźć. Przez swoją głupotę.
Mhm.
No nie, wcale.
Chodź tutaj.
Dobra, panie Ghost, ma pan odwiedziny. Zapraszamy za mną.
Tylko zjem, tak?
Proszę jeszcze tylko pod ścianę.
Nie. Ja zjem.
Przeszukam pana.
Daj, bo zjem ten obrzydliwy obiad. O, co za gówno. Dobra, nie chcę tego jeść.
No to nie jest. Najwyżej następnym razem będziesz sobie miał, nie wiem. Będziesz sobie paznokcie jadł. Dobra, pod ścianę ja się przeszukuję. Czysty jest. Dobra. Idziemy.
No jak, wczoraj się myłem, to...
No nie wiem. Może masz to... Nie sprawdzałem się aż tak dokładnie. Może masz coś za uszami. I to nie jest brud. Chodź. Siadaj. Masz 5 minut.
O, chłopie.
Siema.
Siema.
Jak tam w pierdlu?
Siema!
No słabo.
A lepiej karmią niż w obozie, czy nie?
No, wpierdol cały czas dostaję.
Mm. Smutny żywot.
Ech.
Kiedy wychodzisz?
Za 50 lat. Na dożywocie w sumie poszłem.
Kurwa, mać za dużo.
O ja pier...
Mam pomysł. Nie, nie ma policji za tobą, prawda? Nie ma.
Nie, nie ma.
Okej, słuchaj, zrobimy tak. <clears throat> Jak będzie noc, ciemno będzie, nie wiem, powiedzmy trzecia, czwarta w nocy, weźmiesz tą oto C4 i rozsadzisz ścianę tam.
Ale i wtedy po mnie podjedziecie?
I tak, będziemy na ciebie czekać, tylko musisz się oddalić, bo cię ta bomba zabije. A my nie chcemy stracić kompana. Oraz masz tutaj tą oto zarąbistą kopertę, gdzie masz kartkę z kodem PIN. Tylko jeszcze muszę cię poinformować o jednej rzeczy. Jak źle wpiszesz kod, to cię prąd pierdolnie. Przykro mi.
Aha. A jak wpiszę kod, to ile jest czasu?
20.
Dobrze.
Więc my się zmywamy, będziemy czekać.
Mhm.
Dobra.
Dobra, koniec czasu. Wychodzisz już. Dobra, chodź z nami. Idziesz do celi. Ruchy, ruchy. To, co to jest? Rynek Podlaski?
Nie jadłem, nie jadłem obiadu.
Nie obchodzi mnie to. Było jeść.
Bo tak obrzydliwe, że nie mogłem.
Bardzo dobry obiad był, co ty gadasz? Wybrzydzasz ty to. Do celi.
Nie wiem, ktoś chyba tam grzebał w dupie i to robił. Dobra, to do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, poczekam jeszcze chwilkę i lecę podłożyć. Dobra, jest godzina pierwsza w nocy, czas podłożyć C4. Tylko czy tu nie patrolują? Bo mam takie wrażenie, że zaraz mnie złapią. Tu nikogo nie ma. O, w śmietniku też to jest ich miejsce. Dobra, szybko. Ciekawe, czy czekają już na mnie. Dobra, ktoś chyba idzie. Dobra, poszedł sobie. Dobra, sprawdzę kod. Dobra. Dobra. Dobra, jest gotowa. Dobra, muszę czekać szybko. Bo za 20 sekund wybuchnie i mnie zabije. Dobra, coś pierdyknęło, to chyba to. Dobra, uciekam.
Co to za dźwięk? Co to za dźwięk?
Uciekam! O, siema.
Siema.
Nie ma mordo, uciekamy stąd.
Uciekamy.
Wybuch!
Ja walę, musimy coś ukraść, szybko. Ty!
Dobra.
Ty, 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 w tym jeepie, stój!
Dawaj auto!
Stój w tym jeepie, stój w tym jeepie! Wywalaj, sio! Na glebę, na glebę, na glebę, na glebę! Nic nie widziałeś.
Ja biorę.
Jedziemy.
Dobra, to jedziemy.
Dobra, już wszystkie zamówienia ogarnięte. Lecę już chyba do domu. Bagażnik, wszystko ok. Dobra, to wsiadam do samochodu chyba.
Siema, siema stary, zobacz, jaką furę ogarnąłem.
Wow, wow.
Będziemy laski wyrywać.
Wow, no to dawaj, dawaj.
Dobra.
Będziesz podwozić za darmo?
Tak.
Dobra, no dobry pomysł. Jezu, jaki wielki jest ten samochód w ogóle. Wow.
No.
Tak w porównaniu do tego mojego Challengera, no to trochę duży jest.
No, przewyższę go troszeczkę.
O.
O, zobacz, jest pierwsza, jest pierwsza, dobra.
Dawaj, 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 odpalaj. V8.
No.
Dawaj, Lowridera odpalaj. O, jaki są.
Ale fura, chłopaki. Skąd macie?
No wiesz, kupiliśmy dzisiaj.
No.
Nowa prosto z salonu.
Może siądziesz może siądziesz.
A.
Może chcesz się przejechać?
No ja?
Za darmo.
Dawaj. Za free. No właśnie.
No. Opa, druga.
No. Cześć, maleńka.
Siadaj.
Nie, Siadaj do nas. Już umówiona.
A to spadaj, weź, weź.
A.
Dobra.
Fajna fura.
Gdzie chcesz pojechać? Gdzie chcesz, żebyśmy ciebie podwieźli?
Do nightclubu.
Dobra.
Dobra, się robi.
To tutaj chyba, co? Czy do innego?
Ten jest idealny.
Dobra.
Dobra.
Jak chcesz, to możesz kontakt ze mną ogarnąć i z nim. Numer telefonu może.
Dobra.
Zero.
Mój numer telefonu to 888 777 213.
Dobra, już zapisuję.
Dobra.
To w razie czego zapraszam cię do mojego domu.
Ja również zapisałem sobie.
No ja?
Do widzenia.
Do widzenia, chłopaki.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry. Niech pan zobaczy coś tam na dworze, coś tam jeździ.
O kurde, dobrze, już idę.
Nie możecie dzwonić na policję.
No właśnie. Ty, chowaj ten telefon. Nie, dawaj mi go tu.
Chowaj ten telefon.
Dawaj mi go tu. Dawaj mi telefon już.
Wyrzucaj telefon.
Dlaczego?
Dawaj ten telefon, bo
Dawaj telefon.
To jest nowy iPhone, kupiłem.
ci odstrzelę łeb.
Dzisiaj go kupiłem.
Dawaj to.
Dobrze, ja nie zniszczcie mi go.
Stop!
Chodź ty tu, kurde, idziemy do sejfu. Kurde, ale lasery.
Dobra, podkładam.
O chłopie, będzie wybuch stulecia. Normalnie ten, no policja z całej mapy tu przyjedzie.
Ładuj szybko pieniądze i uciekamy.
Dobra, bierzemy jak najwięcej.
Ładuj w tą torbę.
Czapki złota ładuję. Ej.
Dobra, ja już mam full.
Dobra, ja już. Też już. Ja wziąłem 100. Ech.
No.
Czekaj, gdzie, no tak, gdzie twoja broń, cycu?
Tutaj.
Dobra, to wychodzimy.
Dobra, uciekamy wszyscy na wyjście.
Tak, szybko.
Chodź szybko, uciekamy.
Chodź, cycu. Szybko tędy.
Siema. Siema, siema, wsiadać. Jestem po was.
O, dobra.
Jedziemy.
Sorry, srałem.
Dobra. Kurde, Bugatti Veyron. Nigdy takiego samochodu nie naprawiałem. Ten McLaren 720S nawet do tego się nie umywa. Zobaczmy sobie latarką, czy faktycznie tutaj coś jest nie tak. Oj, faktycznie. Coś jest nie tak. Tutaj widzę, że właśnie nie powinna tutaj benzyna działać do tego samochodu. Tu wszystko jest jakoś...
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Co panowie chcą?
Dobrze, proszę pana, to tak, chcemy Cadillaca kupić.
A jakiego?
Z 1959 roku.
A jaki model? Eldorado czy...
Eldorado, no chłopie, Eldorado.
No dobrze, już wam zaraz czekajcie, idę zobaczyć, gdzie mam ten samochód.
Mam nadzieję, że za dużo nam nie pokasuje za to.
Dobra, mam ten samochód, ja pierdzielę, jaki idealny stan. Proszę bardzo.
I to
Jedźcie,
O,
nasze?
jedźcie.
chłopie!
Ta, taki lowrider taki.
To nasze? Łożesz ty, panie.
A ile płacimy, panie?
Dobra, to jest wersja 200 koni mechanicznych, V8.
No ile?
No tutaj widzę, dobra, ona to kosztuje 70 tysięcy.
No dobrze, to my zapłacimy, bo akurat obrabowaliśmy, znaczy wypłaciliśmy pieniądze.
Dobrze, dobrze.
Dobra, ja zapłacę, coś tam do auta, proszę bardzo, tutaj ma pan w kopercie 70 tysięcy.
No to do widzenia.
Okej, do widzenia.
Chodź tu. To jedziemy.
Jedźcie za mną.
Dobrze, to jedziemy. Do widzenia.
Dawaj, dzwonimy na policję.
Dobra, dzwonimy na policję. Mi zabrali telefon, musisz zadzwonić.
Dobra, halo?
Halo?
Dzień dobry, bo ja chciałbym poinformować, że był napad. Prawie całe pieniądze ukradli z sejfu.
A kto teraz mówi?
Wiktorowe.
A na jakiej ulicy jest bank?
Na ulicy Polnej 23.
Czyli po drugiej stronie mapy, tak?
Tak.
Okej, dobra. Za niedługo podjedziemy.
Dziękuję.
Widzę.
Siema.
Dzień dobry.
JBPD SWAT, witam.
No, został właśnie obrabowany bank przez trzech ludzi.
Można zobaczyć jego stan, czy jest zamknięty?
Jest zamknięty.
Zamknięty.
Okej. A więc tak, widzieliście sprawców?
Tak.
Tak.
Jak byli ubrani?
To był 19-latek z szarą koszulą i czarnymi włosami.
Okej. Tylko jeden?
Dwóch.
Dwóch, okej.
Jeden miał gruby głos.
A drugi jak wyglądał?
Drugi miał czarne włosy, koszulkę w kratkę i był dosyć wysoki.
Mhm, okej. A czym odjeżdżali?
Nie widziałem, bo wtedy jak odjeżdżali, akurat powalili nas wszystkich i leżeliśmy. Tam
Okej.
Większość złota w banku została skradziona. Zostało nieliczne trzy sztabki złota.
Okej.
Z 2 milionów zostało 500 tysięcy.
Okej. Czyli straty wynoszą ile sztabek złota?
50.
50 sztabek złota i 100...
I 1 500 000 kredytów.
Dobrze. Czyli dwóch ludzi, nie wiadomo jakim odjechali pojazdem, jeden miał niski głos, obydwoje czarne włosy i maska, tak? Okej, gruby głos i obydwoje mieli czarne włosy.
A jeszcze jedna rzecz, bo auto można było zobaczyć na kamerach. To był bardzo głośny samochód, najprawdopodobniej z silnikiem V8.
Okej. Czy byśmy mogli poprosić o zgranie z kamer?
Tak, ja zgram, ja się na tym znam.
Oczywiście.
Okej, a więc bym poprosił o pojechanie na komendę, zeznanie wszystkich rzeczy, narysowanie mniej więcej ich twarzy, w sensie nie twarzy dosłownie, tylko jak oni wyglądali, żebyśmy mieli idealny opis, jak oni wyglądali. Oraz właśnie to zgranie z kamer też byśmy przyjęli gorącem.
Okej.
Okej, dziękujemy.
A jeszcze wizytówkę macie, będziemy dzwonić też, jak znajdziemy.
Dobrze, dziękujemy.
Okej, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Dobranoc.
Dobranoc.
Do widzenia.
Dobranoc.